Cześć baranki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Zobaczmy, co może się wydarzyć. Jeśli chodzi o poniedziałek, no to karty zalecają współpracę. Możliwe, że będziecie zdawać jakiś egzamin, może będziecie z kimś współpracować, może będziecie tworzyć dla kogoś projekt, może chodzi tu o relacje z klientami, z pracodawcą, z wspólnikami, z współpracownikami, więc warto by było utrzymać ten kontakt i warto by było właśnie współpracować, pomagać sobie, na przykład w pracy, ale również w partnerstwie, starać się współpracować, wspólnie organizować jakieś przedsięwzięcia, czy wspólnie rozmawiać po prostu nad jakimiś projektami, nad jakimiś kwestiami. Warto po prostu tutaj zrobić coś dla kogoś. Być może będziecie wykonywać jakąś pracę dla kogoś, jakiś projekt, jakieś przedsięwzięcie, jakieś zlecenie może po prostu, ale może być też tak, że to Wy będziecie na przykład jakimiś mistrzami w jakimś fachu i będziecie kogoś na przykład uczyć czegoś. No, także możliwe tutaj, tak jak wspominałam wcześniej, jakiś też egzamin, zdawanie czegoś, no, dla niektórych wakacje, ale jeszcze nie dla wszystkich. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry byczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Zobaczmy, jaki poniedziałek będzie. Papież, czyli kwestie rodzinne wchodzą w grę w poniedziałek. Może będziecie pomagać komuś w rodzinie, może będziecie pomagać w jakichś obowiązkach, może będziecie wspierać, rozmawiać, może po prostu tu jest komunikacja też pokazana, karta może o tym mówić, może mówić o tym, że no tutaj w poniedziałek będzie jakaś, może jakieś rozmowy w rodzinie, może po prostu na przykład zakupy, zrobienie zakupów, nie wiem, umycie okien, cokolwiek, ale po prostu wspólnie z kimś. Tutaj jakieś doradztwo, wsparcie jest pokazane. Możliwe, że niektórzy z Was pomyślą o jakichś studiach, być może jakimś egzaminie, który trzeba będzie zdać, a może po prostu o jakimś kierunku, dokształcaniu, no być może z pracy, jakaś kwestia właśnie, żeby czegoś się doszkolić, podszkolić, jakieś informacje zdobyć, jeszcze jakąś wiedzę po prostu zdobyć. Więc tutaj mogą być takie kwestie. Ktoś może mieć takie poczucie, że potrzebować będzie w poniedziałek na przykład jakiegoś wsparcia duchowego, więc możliwe tu są rozmowy z osobami duchownymi tego dnia, możliwe po prostu pójście do kościoła, tak po prostu. Pozdrawiam, cześć.
Cześć bliźnięta, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek, 24 czerwca. Zobaczmy, bliźnięta, co u Was. 8 kielichów. 8 kielichów mówi o jakiejś zmianie, o tym, że chcecie coś zmienić w poniedziałek, że coś sobie postanawiacie. Niektórzy tylko postanawiają i na tym się kończy, inni postanowią i zadziałają w tym kierunku. I tutaj może chodzić o jakąś zmianę, o opuszczenie kogoś, czegoś, o to, że idzie się gdzieś indziej, zmienia się kierunek działania, zmienia się po prostu, no podejmuje się takie decyzje o tym, że chce się coś tutaj zmienić na przykład, bo już nie czuje się na przykład komfortowo w jakimś, na przykład w jakiejś sytuacji czy w jakiejś relacji. Tutaj również karta może mówić o tym, że po prostu jest jakaś oferta, pojawia się coś nowego na horyzoncie lub ktoś nowy się pojawia i po prostu stąd te zmiany, stąd takie decyzje, stąd chęć spróbowania czegoś innego, czegoś nowego. Być może ta oferta jest zachęcająca i po prostu dlatego chęć zmiany, chęć pójścia w inną stronę, w innym kierunku. Może być tak, że po prostu ktoś potrzebuje, po prostu bez jakichś takich wnikania w jakieś szczegóły, po prostu potrzebuje jakiejś zmiany i stąd takie decyzje na przykład. To mogą być trudne decyzje tak naprawdę i może Wam być też ciężko zostawić pewne rzeczy za sobą, bo coś tu może być niepozamykane, coś może być jeszcze niedokończone, jakieś niepodejmowane są rozmowy, ewentualnie rozmowy były podjęte, ale nie przyniosły oczekiwanych rezultatów i dlatego chęć zmiany. Pozdrawiam, cześć. Cześć raczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Raczki, raczki, 8 buław. 8 buław to karta pędu, działania, tu się dzieje. Tu jest komunikacja, więc komunikacja zarówno w biznesie, jak i w życiu osobistym. Może być dużo wiadomości, może być dużo SMS-ów, dużo rozmów, spotykania się z kimś. Tutaj są spotkania, flirty, tutaj karta może sugerować jakąś randkę. Może być jakiś wyjazd. Może planujecie jakiś wyjazd, na przykład w poniedziałek, może po prostu dojdzie do niego, może dojdzie do tego wyjazdu. Może on być jakiś biznesowy na przykład i tutaj coś będziecie załatwiać, dlatego jakiś wyjazd się kroi. W każdym bądź razie działanie, pęd. No, być może ktoś z Was będzie oglądał, przeglądał jakieś oferty wyjazdów i na przykład drogą lotniczą, może jakieś bilety, ile kosztują ceny biletów. Możemy się orientować po prostu właśnie w takich kwestiach cenowych, jeśli chodzi o samoloty, czyli o taką podróż lotniczą, więc też takie możliwości tu wchodzą w grę. Ogólnie dużo się może dziać w poniedziałek. Pozdrawiam, cześć.
Cześć lwy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Zobaczmy, lwy, co dla Was tu karty pokażą. Rycerz monet. Rycerz monet to takie planowanie na spokojnie, podchodzenie do celów. Tutaj nie ma pośpiechu, trzeba sobie coś przemyśleć, przeanalizować. Tutaj są projekty, strategie, no jakieś takie działanie, przyglądanie się komuś, czemuś, jakiejś sytuacji. No to tutaj takie kwestie są. Natomiast może być też tak, że poniedziałek będzie takim pracowitym dniem, więc tutaj możecie dawać z siebie wiele, możecie bardzo lojalnie, ambicjonalnie podchodzić do właśnie pracy, więc tutaj takie mocne zaangażowanie w pracę. I powiedziałabym, że niektórzy z Was mogą mieć do czynienia z mężczyzną z żywiołu ziemi, czyli byk, koziorożec lub panna. Więc to może być ktoś z pracy, to może być ktoś niekoniecznie z pracy. W każdym bądź razie no z taką osobą możecie mieć spotkania, ale tutaj wszystko na spokojnie. Pozdrawiam, cześć. Cześć panny, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Zobaczmy, panny. Co karty pokażą? Rydwan. Rydwan to pęd, bieg, dużo się dzieje. Tutaj jest chęć osiągania celów, realizacji planów, zamiarów. Więc w poniedziałek będziecie dążyć, żeby coś zrealizować, żeby gdzieś zdążyć, może jakieś spotkanie, jakaś randka, jakiś flirt się może szykować, możliwa jakaś podróż, może będziecie w interesach po prostu gdzieś jechać, coś załatwiać. Ogólnie może Wam się wszędzie spieszyć. Może być też tak, że będziecie na przykład poruszać się w poniedziałek jakąś tam samochodem na przykład. I tu mogą być również kwestie związane z samochodem. Może coś będziecie załatwiać z samochodem, może ktoś będzie kupował, sprzedawał, a może po prostu będziecie załatwiać jakieś dokumenty, na przykład związane właśnie z pojazdem. Tutaj mogą być, tak jak wspominałam, jakieś romanse, flirty, ale tu może być takie właśnie chęć dążenia do zwycięstwa, chęć do tego, by osiągnąć jakieś cele, zamierzenia. Więc tutaj w pracy będziecie robić wszystko, żeby się udało dopiąć swego, jakichś transakcji, jakichś przedsięwzięć. No, może być tak, ale również jeśli chodzi o jakieś spotkanie, randkę, też będzie Wam bardzo zależało, żeby się z kimś spotkać. Pozdrawiam, cześć.
Cześć Wagi, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek, 24 czerwca. Zobaczmy Wagi. Królowa Mieczy, czyli być może załatwianie jakichś spraw urzędowych, oficjalnych, może gdzieś w jakimś urzędzie, może na policji, może z lekarzem. Coś tutaj będziecie załatwiać. No, być może jakieś po prostu papierkowe sprawy, może po prostu w pracy trzeba będzie coś pozałatwiać, może trzeba będzie porozmawiać z radcą prawnym, z adwokatem, z kimś, kto dużo wie o jakiejś sprawie, z kimś, kto może Wam doradzić. To może być szefowa, która jest wymagająca na przykład, więc też jakaś rozmowa z nią, komunikacja, może Wam zlecić jakieś zadania. Również takie kwestie mogą być, ale również to Wy możecie być w tej Królowej Mieczy i powiedziałabym wtedy, że tu będą jakieś rozważne decyzje, przemyślane decyzje. To będzie taki dzień no, takich analiz, podejmowania mądrych, słusznych decyzji, zdecydowanych, szczerości do bólu, bym powiedziała, takiej asertywności również. No i przede wszystkim, jeśli decyzje to mądre, to jakieś przemyślane kwestie. Możecie też doradzać się kogoś, jakiejś kobiety właśnie, która no, jest tutaj dosyć może oschłą osobą, ale bardzo inteligentną. Pozdrawiam, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Zobaczmy, o 8 kielichów. 8 kielichów to karta odchodzenia od czegoś, to karta zmiany. Tu się chce coś zmienić. Nie chce się już tkwić w martwym punkcie, nie chce się już tkwić w czymś, z czymś na przykład lub z kimś i chce się iść do przodu, chce się iść dalej. Tu mogą pojawić się nowe propozycje, nowe oferty, ktoś nowy w ogóle i nowy cel może się pojawić, nowy kierunek działania i będziecie chcieli iść w to. Niektórzy z Was będą realizować się właśnie w tej zmianie, inni po prostu postanowią, że chcą coś zmienić w swoim życiu, że chcą od czegoś odejść lub od kogoś. No więc tutaj mogą być zakończenia jakieś, na przykład no, jakiejś relacji czy jakichś spraw. Być może kończycie projekt, idziecie w nowy, zaczynacie nowy, ktoś kończy pracę, bo kończy się umowa, idzie w nowe, więc gdzieś tutaj takie również kwestie mogą się pojawiać. Pozdrawiam, cześć. Cześć Strzelce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Zobaczmy, co może się tutaj wydarzyć. Wisielec, jakieś opóźnienia, spóźnienia, Coś zostanie odwołane, ktoś odwoła jakąś wizytę, coś nie dojdzie do skutku, coś będzie przesunięte w czasie, może w terminie, no więc jakieś spotkanie może nie dojść do skutku, ktoś może coś odwołać, coś może się przeciągnąć, możecie się spóźnić po prostu do pracy, nie wiem, na autobus, no różne tu mogą być kwestie do lekarza, no więc jakieś tutaj opóźnienia, spóźnienia. Tu może być też tak, że pewne rzeczy uda Wam się zobaczyć w innym świetle niż są, czyli dostrzec jakieś nowe perspektywy, zobaczyć coś, czego wcześniej nie widzieliście. Więc tutaj jest taka możliwość. Być może przez to, że coś tutaj się wydarzy takiego, że coś Was na chwilę zatrzyma, no to lub coś się opóźni, coś się odwoła, coś tu nie wyjdzie, na przykład tak jakbyście chcieli, to to pozwoli Wam wszystko spojrzeć właśnie w inny sposób na pewne rzeczy, może wymyślić jakieś rozwiązania nowe, może jakieś inne innowacyjne pomysły Wam przyjdą wtedy do głowy. W każdym bądź razie te pomysły będą spowodowane właśnie jakimś tutaj czymś, co może Was właśnie zdenerwować, że się ktoś spóźni, że ktoś coś odwołał, więc takie na przykład takie rzeczy. Pozdrawiam, cześć. Cześć koziorożce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Co może się wydarzyć? No, karta cesarza. Cesarz to mogą być sprawy związane z pracą. Tutaj rozmowa z pracodawcą, no, podejmowanie jakichś decyzji, przecież to Wy możecie być też pracodawcą swoim, dla siebie, możecie mieć własne przedsięwzięcie, przedsiębiorstwo, a więc możecie dyktować warunki sami, tak? Czyli jakieś decyzje bardzo ważne, powiedziałabym, na wysokim szczeblu. Możliwe jakieś urzędnicze kwestie, załatwianie czegoś z jakimś urzędnikiem, z kimś wysoko postawionym. Być może idziecie o coś, doradzacie się, o coś pytacie, załatwiacie jakąś sprawę, jakąś kwestię w jakimś urzędzie na przykład, albo u kogoś, u jakiejś osoby, która ma jakieś stanowisko, jest bardzo mądra, odpowiedzialna i no, dyktuje jakieś tu warunki. Także tutaj może być postępowanie według jakichś reguł, według jakichś zasad, według jakichś ustaw, zgodnie z prawem. No więc takie kwestie. To może być pokazany ojciec, który może Was wspierać w jakichś Waszych decyzjach, działaniach. To może być partner, który również może tutaj Was wspierać, może Wam pomagać, pomagać wiedzą swoją, finansowo Was wspierać. Więc tutaj pokazuje się na przykład jakieś, tutaj mówiłam o rozmowach z szefem, one mogą dotyczyć w kwestii no, na przykład związanych z jakimiś awansami. Tak naprawdę decyzje zależą tutaj od tego szefa, więc możecie sobie tutaj coś może ugrać, porozmawiać z nim, Na temat jakiegoś awansu na przykład, podwyżki. Pozdrawiam, cześć. Cześć wodniki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Co może się wydarzyć? Zobaczmy. Kochankowie, czyli jakiś dylemat, jakiś wybór w poniedziałek Was czeka. Staniecie przed jakąś decyzją, przed jakimś wyborem, przed jakimiś opcjami, możliwościami. Będziecie musieli podjąć jakąś decyzję. Będzie bardzo trudno. Karta kochanków mówi o takich trudnych decyzjach, o takim dylemacie wręcz, o tym, że naprawdę jest bardzo ciężko podjąć jakąś decyzję. To jest karta, która oczywiście ona doradza to, żeby pomyśleć o konsekwencjach. Zanim podejmiecie jakąś decyzję, to pomyślcie o konsekwencjach. Zanim wybierzecie którąś z opcji, pomyślcie o tym, co będzie później. Więc tutaj ona to po prostu doradza, natomiast no, jest to trudna karta, ponieważ no, mówi o tym, że będzie dylemat z tym związany, że to nie będzie łatwa decyzja, że będzie bardzo trudno decyzję podjąć. Kochankowie to również karta, która mówi o trzech osobach. Może mówić o romansie, o flircie. Może mówić o tym, że po prostu ktoś Was zaczepia lub Wy kogoś zaczepiacie, a na przykład macie męża, żonę, no macie jakiegoś partnera, tak? Więc gdzieś tutaj też takie może być, no może być taka kwestia po prostu. Pozdrawiam, cześć. Cześć rybki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na poniedziałek 24 czerwca. Zobaczmy, co tu może się wydarzyć w poniedziałek. Król kielichów, czyli kwestie związane z partnerem, być może jakieś rozmowy, jakieś na przykład jeśli jesteście pokłóceni, to jest możliwość pogodzenia się, no partner będzie ważny, to może być jeszcze ojciec. Więc tutaj jakieś takie kwestie rozmowy z ojcem, może jakieś wsparcie od niego otrzymacie, może Wam pomoże, tak samo partner może też być dla Was wsparcie, może Wam pomóc w czymś, w jakimś rozwiązaniu Waszego problemu. Możecie liczyć na tą osobę, więc tutaj jest pokazane to. Niektórzy z Was może po prostu w poniedziałek idą do lekarza. Inni mogą mieć tutaj oczywiście jakieś rozmowy, kwestie związane z szefem, omawianie czegoś również może być. Możecie Wy być po prostu w tym królu kielichów, czyli to Wy możecie podejmować jakieś decyzje i one mogą dotyczyć jakiegoś partnerstwa, jakiejś relacji, no mogą dotyczyć kwestii takich bliskim Waszemu sercu. Więc tutaj również to się pokazuje. W każdym bądź razie rodzina, relacje, tutaj ważne takie kwestie, te osoby, które są blisko Was, będą ważne w poniedziałek. Tak jak mówię, być może od nich będziecie wsparcie otrzymacie, może Wam pomogą właśnie w rozwiązaniu jakichś problemów. Pozdrawiam, cześć.